Cześć, witam Was w kolejnym odcinku A B C gotowania Kotlet T V. Dzisiaj zajmiemy się fasolką szparagową, czyli jednym z moich ulubionych warzyw. I pokażę Wam, jak ja przygotowuję fasolkę i co zrobić, aby fasolka była jak najlepsza. Na początku fasolce trzeba odciąć ogonki. Możecie robić to pojedynczo, albo możecie wybrać sobie kilka fasolek i od razu odcinać im ogonki. Wtedy praca idzie jeszcze szybciej. <laughs> Przyznam się Wam, że samego przygotowania fasolki, szczególnie odkrajania, e, tych ogonków, e, to takie nieszczególnie to lubię. Ale potem ta fasolka jest tak pyszna, że jestem w stanie się poświęcić. Fasolka już jest pokrojona. Wystarczy przełożyć ją na durszlak i przepłukać dokładnie. Następnie fasolkę trzeba przełożyć do garnka i dodajemy taką ilość wody, aby przykryła porządnie fasolkę w garnku. Dodajemy do wody sól i teraz zostawiamy fasolkę, e, aby się gotowała. E, czas plus minus piętnaście dwadzieścia minut. Drugim sposobem gotowania fasolki szparagowej jest wrzucenie jej od razu na wrzątek. To również, e, spokojnie Wam wyjdzie. Taka fasolka, e, będzie wtedy bardziej, em, chrupiąca z zewnątrz. E, wtedy czas gotowania jest dość podobny. Najlepiej wszystko sprawdzić, po prostu próbując jedną fasolkę i zobaczyć, czy taka miękkość odpowiada, czy może wolicie bardziej, e, mięciutką. Tyle, że tak jak wspomniałam, nie należy fasolki nazbyt rozgotować, e, bo im bardziej rozgotowana, tym ma mniej wartości odżywczych. Teoretycznie najlepsza jest taka właśnie al dente, lekko chrupiąca z zewnątrz, a miękka w środku. I po prostu w ten sposób nakładamy od razu fasolkę gorącą na talerz czy półmisek. Ugotowaną fasolkę możecie z wierzchu polać, e, bułeczką, e, razem z masełkiem. Ja życzę Wam smacznego, a za chwilę, e, my siadamy do naszego obiadu. Podamy fasolkę, ziemniaczki i sadzone jajka. Pozdrawiam Was gorąco i czekam jak zawsze na Wasze komentarze oraz propozycje kolejnych odcinków, e, A B C Gotowania. Pa, pa!